Dzisiaj trzeci dzień wyzwania z cyklu Twój najlepszy rok. Jak się do niego przygotować? Zobaczcie sami. <clears throat> Dzień dobry, tutaj Michał.
I Piotr.
Zapraszamy Was na kolejny odcinek, który ma na celu zmienić Wasze życie poprzez zmianę nawyków.
Zmiana życia za mniej picia.
Hmm. Alkohol jest jednym z najgłupszych uzależnień, który może zniszczyć życie każdego człowieka.
Skończyła mi się kawa. No. Rozwiń temat.
Więc jeśli mówimy o planowaniu nowego roku, zastanówcie się, czy nie macie, nie, ale akurat nawiązałeś, czy nie macie takiego nawyku, że a, po pracy sobie wezmę kapeczkę alkoholu, tu lampka wina.
Je... Dzisiaj, Dzisiaj jest o coś o piciu? No, no, powiedz, no, no. Tak.
Gorsze jest podobno codzienne picie, tu potwierdźcie, czy też zaprzeczcie, <laughs> codzienne picie małych ilości niż raz tak po prostu konkretnie.
Tak. Teraz porządnie, że gorsze jest?
No, no gorsze, bo się tak uzależniasz, nie?
No bo jeśli, ja, jeśli trucizna, no to cały czas trucizna, no nie?
Tak.
No.
Więc to, czym się karmimy, już w takim szerszym też kontekście, ma olbrzymie znaczenie, czy my będziemy działać sprawnie umysłowo w nowym roku, czy też nie. I dzisiaj w kontekście właśnie umysłu...
Dlatego każdemu polecam y, abstynencję dożywotnią, którą praktykuję.
<laughs> O, Piotr, szacun.
Od niedawna.
No, proszę.
Zaproszę cię kiedyś, Michał.
<laughs> Dobrze, ale dzisiaj zacznijmy o czterech książkach, które ułatwią wam życie w nowym roku.
Tak.
Temat książek jest mi bliski, gdyż, tak jak w poprzednim odcinku, jeden procent dnia, czyli piętnaście minut dziennie inwestuję od lat w czytanie książki rozwojowych, rozwojowych z psychologii i komunikacji i tworzę z nich wideo streszczenie.
Czytasz. Nie. Czy z, py, z psychologii? Dobrze, dobrze usłyszałem?
Z psychologii.
Z psy...
<laughs> O delegowaniu będzie innym razem.
Usłyszę. Tak.
I teraz chciałbym wam polecić cztery książki.
Dobrze. Tak.
Streszczenia wszystkich książek, które do tej pory zrobiłem, znajdziecie na BookTubie. Oczywiście dla was trzydzieści dni dostępu do wszystkiego na BookTubie, warsztatów, mentoringów i czterdziestu wideo streszczeń książek pod tym filmem do odwołania. A dzisiaj cztery książki, które uważam, że...
Czyli tydzień. Znam okładki, żadnej nie przeczytałem.
No popatrz, pierwsza rzecz.
A u ciebie są streszczenia tych książek?
Tak, pierwsza rzecz. To jest okazja, żebyś się zagłębił w to.
Dobrze.
Paradoks wyboru jest taka książka.
Tak.
Barry Schwartz napisał.
Mhm.
Niemieckie nazwisko.
Po polsku Anna Neumann.
Jak podejmować lepsze decyzje w nowym roku?
Tak.
Ta książka wam powie o tym właśnie, że im więcej mamy możliwości, w dzisiejszych czasach jest więcej możliwości, tym więcej czujemy niezadowolenia z podjętej decyzji, chociażby była ona obiektywnie dobra.
Tak. Mhm.
Idziesz do sklepu i chcesz kupić sobie dżinsy.
Tak.
Kilkanaście, kilkadziesiąt lat temu, jak ktoś szedł, to po prostu miał jedną parę dżinsów i kupował i rozmiar pasuje, pasuje.
Tak.
Tutaj masz różne kroje, różne wstawki, zamki, szerokości, style.
Tak.
Wychodzisz niezadowolony. Co gorsza, jak się zepnie, zsiądziesz, to się okazuje, że...
Że slim jednak za mały. Tak.
Tak, a podobno dżinsy trzeba kupować takie mniejsze niż większe, bo się rozciągają. No.
Żeby w worach później... No, no.
Żeby się rozciągały.
Mhm.
No, taki tip. Paradoks wyboru. Świetny, jak podejmować lepsze decyzje. Książka druga. Dale'a Carnegie'ego, klasyka, niczym taka podstawa, jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi.
Jak to zrobić?
Ty nie potrzebujesz, Michał. Ty masz wrodzony dar.
To po prostu jest tak w, w skrócie. Troska i zainteresowanie innymi. Cały czas jesteśmy zainteresowani sobą, mówimy, hej, co u ciebie? Powiedz, co myślisz o mnie.
No tak?
<laughs> No nie? Zamiast zapytać, co u ciebie, pochwalić. W ogóle dawanie feedbacku takiego pozytywnego, ej, super wystąpiłeś na tej konferencji.
Tak.
To jest tak ważne, żeby dodawać nam skrzydeł i ludzie łakną głasków, jak mówił Eric Berne.
Kto to jest?
Docenienia mentalnego.
Eryk? Kto?
Psycholog. No i oczywiście pełne streszczenie tej książki na BookTubie. Trzecia książka.
O, tą okładkę też kojarzę.
Show Your Work, szczególnie dla twórców internetowych.
<laughs> Tak?
Bardzo krótka, fajna książka. Austin Kleon napisał o tym, żeby nie bać się zacząć publikować, że to, jak masz mało obserwujących na początku, to jest twoje błogosławieństwo. Żebyś po prostu eksperymentował i się cieszył, żebyś się nie bał, żebyś kreatywnie kopiował innych na swój sposób, bo ludzie pragną twojego unikalnego głosu, którego ty masz, który ty masz. Po prostu zacznij.
Kurczę, jak to za... zawiało nadzieją w moją stronę.
<laughs> No, wlewamy nadzieję.
Wlewamy. Tak.
Czwarta rzecz. Siedem nawyków skutecznego działania. Jest też siedem nawyków e, szczęśliwej rodziny Stephen Covey, klasyka.
Mhm.
To, co wam bym od razu dał, to zajmujcie się tylko tymi rzeczami, na które macie wpływ. Jeżeli budzicie się rano i przejmujecie się, ojej, co to dzisiaj będzie, jak mnie ktoś tam potraktuje, jak tam ocenił moją prezentację, a nie macie na to wpływu, nie przejmujcie się, skupcie się tylko na tym, na co macie wpływ, czyli na przeprowadzenie na przykład jak najlepszej prezentacji. Jeżeli chcecie poznawać dwie książki w miesięcznie, to oczywiście booktube kropka p l. Jeżeli chcecie wesprzeć działalność misyjną Piotra, to obczajcie Piotra Patronite'a. To sprawdzamy te call to action, jak działają na was, czy chcecie wspierać naszą twórczość, czy też nie. Jeśli nie, to być może coś zmienimy.
Zastanawiałem się też nad wspólnym patronikiem, ale to dajmy sobie czas do końca roku, zobaczymy.
Do pobrania dzisiejszy workbook, jak i wczorajsze i przedwczorajsze, aby jak najlepiej zaplanować sobie ten nadchodzący rok. Pod tym filmem pobierzcie sobie w P D F-ie, wydrukujcie i przemyślcie, co chcecie od życia.
Co chcecie od życia?
By nie iść do kicia. No dobra.
Dzisiaj jesteś dużo lepszy w rymy. Żegnamy się.
Do zobaczenia.
Lecimy jak push-up.
Nagrywa się? Nagrywa się, dobra. Dzień trzeci, moi drodzy.
Kurde, ale jestem dzisiaj przydżumiony.
No właśnie, ten brak energii, brak nawyków z poprzedniego odcinka, brak generowania energii, no i pogoda.
Ty czujesz energię?
Śnieg spadł.
Twoja bliskość tylko dodaje mi skrzydeł.
Jako żywczy deszcz. Dobra. You ready?
Tak.
Dzisiaj trzeci dzień wyzwania. Dzisiaj trzeci dzień wy... <clears throat>